To jest jakby oddzielna część życia. To jest oddzielna część twoich zadań, odpoczynek. Że to nie jest coś takiego, że masz pracę i po prostu co jakiś czas wyłączasz silnik i go odstawiasz, tylko że to jest jakby przechodzisz z aktywności praca, zdobywanie, działanie na aktywność, odpoczynek.
Mhm.
To nie jest tryb wyłączony, tylko jest inny tryb włączony.
Mm. Aha. Ale
Że to cały czas działa, tylko że właśnie musisz go włączyć. Żeby i wtedy on się też przygotowuje, czy zbiera siłę tego, żeby wejść w ten nowy tryb. A ten stary tryb, ten tryb pracy, czekaj, bo się tryby mi teraz pomyliły.
właśnie nie też.
Ma, w sensie masz tryb, że pracujesz, nie? I on jest naturalny, bo jakby masz wymagania, nie?
Ja teraz.
Szkoła stawia ci wymagania i on ci zweryfikuje, czy tryb pracy zadziałał.
Mhm, tak.
A nie masz żadnego weryfikatora takiego instytuc- instytucjonalnego?
Tak, tak. No nie no, a jednocześnie ciało jest bezlitosne, nie, ono jest tak, no szczere jest, po prostu
No tak. No tylko, że, tylko, że to, to wtedy ja sobie automatycznie myślę, aha, czyli ja po prostu na przykład wyśpię się.
potrzebuje więcej. Wiesz, że y, odpoczywać i nie odpocząłeś i twoja pierwsza myśl, muszę więcej odpoczywać. A to, to nie działa, bo możesz mieć dwa razy więcej i wciąż nie będzie działało.
Tak, tak.
Zresztą akurat wakacje to jest, myślę, że dokładnie taki moment, kiedy przychodzi ci taka myśl, że kurde, wiesz, że nie lubię odpoczywać, że trochę mam, że jest ta relacja taka toksyczna, że to jest taki love and hate, że jak nie odpoczywasz, to chcesz odpoczywać, a jak są wakacje, tak naprawdę przebębniasz ten czas. Albo cię nosi, tak naprawdę chciałbyś się czymś zająć.
No tak, znaczy jest, jest taka rzecz, że w momencie, kiedy wcześniej przed wakacjami myślę, co będę robił, zaczynam to robić, to co robię? Myślę o tym, co będę robił później, czyli co będzie po odpoczynku.
Że tak nie, że nie jesteś od razu, nie jesteś obecny na odpoczynku, bo jesteś już w przyszłości.
Czyli nie, nie, nie jestem obecny na odpoczynku, bo już planuję jakby, co będę potem po tym odpoczynku robił.
Albo w przeszłości w ocenie tego, co mi wyszło, co mi nie wyszło.
No tak, w sensie nie tu, nie, gdzieś jestem, wychodzę sobie, nie siedzę tutaj, gdzie siedziałem i e, dlatego nie odpoczywam, bo e, tylko właśnie to, jakby to nie jest, e, to jest jeszcze inaczej niż na przykład, bo jak masz różne aktywności, w sensie różne prace, raz robisz taką pracę, raz robisz taką pracę, raz robisz taką pracę, to wszystko są prace i tam też bywa tak, bywa tak, że wybiegam w przód lub w tył, a w odpoczynku oprócz tego, że wybiegam w przód i w tył, to nawet nie ma takiej myśli, że to jest coś, gdzie ty masz być tu i teraz.
Gdzieś tam jestem, no. Mhm. Mhm. Ale odpoczywasz.
Że dochodzisz taki wyrzut sumienia, nie powinieneś tego robić. W sensie, jak przygotowuję kazanie i nawet czasami myśląc o kazaniu, e, przypominam sobie, że muszę jeszcze ustalić sobie grafik na przyszły tydzień i jakiś spotkań czy coś, no to wiem, że to przygotowanie kazania to jest coś, co ja robię, w sensie to jest mo- część mojej pracy, słusznie, że to robię, nie?
No. No to dobrze, że masz przynajmniej tak. Bo można byłoby i tutaj mieć jakby problem.
No, no, no nie no. No do, dobra, okej, ale jakby nie, to jest ten...
To też miewam, nie? Że wiesz, że robisz kazanie, ale tak naprawdę nie robisz kazania, tylko równolegle <laughs> robisz już plan na przyszłość, nie?
Tak, a, To działa, ale w takim sensie jakby łatwiej jest wrócić, łatwiej jest wrócić do tego kazania, bo ja wiem, że to jest moja praca, a jak jestem, jak mam odpoczynek,
A z, z odpoczywaniem jest dużo gorzej, tak, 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 tak. A jak siedzisz ten, a wiesz, że mógłbyś równie dobrze pracować, o!
a wiem, że mógłbym robić, pracować, to wtedy zostawiam. No bo jak to?
Nie macie w ogóle, no.
Jak mogę odpoczywać? No bo nie zasłużyłem na ten odpoczynek, nie?
Zasłużyłem, to też jest dobre.
Okej, no i tu jest jakby temat szabatu i stworzenia świata i wszystkiego, nie?
Szabat, nie?
Że Pan Bóg też musiał zasłużyć na odpoczynek, bo musiał najpierw jeden dzień pracować, drugi dzień pracować, trzeci dzień pracować, czwarty, piąty, szósty. I jak już mu się wszystko fajnie wyszło i wszystko już było bardzo dobre, to wtedy powiedział, okej, to teraz już zapracowałem.
Tak, tak, tak.
No na przykład ja słyszałem coś takiego, no to akurat nie chodziło o odpoczynek, tylko o zjedzenie śniadania. Jak kiedyś kogoś pytam, jadłeś już śniadanie? A ktoś mówi, ja jeszcze nie zapracowałem na śniadanie, muszę ileś tam rzeczy zrobić dzisiaj. Nie, serio, naprawdę, w sensie yy, nie będę mówił, kto to powiedział, bo nie mam autoryzacji, żeby jakby ten, ale i to jest bardzo mądra osoba, tak? Ale takie hasło było,
Ale czekaj, to jest, no, brat?
nie, serio, ktoś mu, nie, no nieważne, no to zostawmy to, ale yy, ktoś mówi, słuchaj, jadłeś już śniadanie? A mówi, jeszcze dzisiaj nie zrobiłem nic takiego, żeby zasłużyć na śniadanie. I potem następnego dnia spotykam tego kogoś i on je kanapkę i mówię, o, a zapracowałeś coś? A on mówi, faktycznie, zostawił kanapkę i stwierdził, że zje później, nie? Dobra, to było trochę dziwne, nie?
Nie, to teraz, teraz to jest takie...
Nie, ale jak Boga kocham, w sensie to jest prawdziwa historia, nie?
<laughs> Nie.
Nie wymyśliłem jej. Więc masz, e, że musisz za...
Ale nie, ale tak jest, bo to, że to nawet nie, nie, nie mówię, że, że tak jest i to nie jest, że to jest dobrze, czy to jest źle, ale no, ciężko się pójść spać, jak nic nie zrobiłeś.
Tak, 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 nie? Jakby to jest y, zupełnie inna skrajność.
Aha.
Czyli coś takiego, że y, masz zasłużony odpoczynek, czujesz się tak przyjemnie, jeżeli masz doświadczenie, że, że działało, jeżeli masz odpocząć po czym.
Mhm.
Jesteś ze mną?
Czekaj, myślę.
Że masz odpoczynek po takim... Rozumiesz?
Nie.
Wstałeś rano, poszedłeś na jutrznie, byłeś powiedzmy na wykładach, albo miałeś spowiedź, spotkanie w kancelarii, poszedłeś załatwić dokumenty na mieście, wróciłeś, poszedłeś na modlitwę południową, poszedłeś potem, nie wiem, na kawę z braćmi, potem po południu przygotowałeś spotkanie, potem wieczorem poprowadziłeś to spotkanie, potem jeszcze miałeś dyżur spowiedzi.
No. Podoba mi się, że wymieniłeś kawę jako obowiązek.
Nie no, kawa, nie można jej wyciągnąć, więc jakby i zrobiłeś to i się robi dwudziesta trzecia i ty sobie siadasz i sobie myślisz, tak, jakby kiedy się kładziesz spać, to i to jest mój dobry odpoczynek.
Aha.
Albo nawet nie mówię, że od razu kładziesz się spać, ale nawet sobie film wieczorem włączasz, albo idziesz z znajomymi się spotykać. I jakby to jest taki, o, a potem masz sen sprawiedliwego, nie? Sprawiedliwy, który cały dzień skutecznie wykonywał swoje obowiązki i jest okej, bo odpocząłeś, yy, bo zapracowałeś na odpoczynek.
Mhm, mhm. Ja próbuję sobie przypomnieć właśnie, kiedy ostatnio tak mogłem zasnąć. Tak zupełnie, zupełnie. I to właśnie chyba było takie coś, właśnie, że to są te momenty, że jak miałem takie poczucie, że
Mhm. Że wtedy masz taki luz, nie?
Mhm.
Tylko właśnie, i, i to jest jak ta Księga Rodzaju, nie? Pierwszy, drugi, czwarty, piąty, trzeci, czwarty, piąty, szósty dzień.
Tak, a i, i, i tak jest, nie? A jednocześnie teologicznie dokładnie jest na odwrót.
I odpoczywasz. W sensie, że yy,
No, no, no to o czym rozmawialiśmy wcześniej.
no tak, że yy, przed stworzeniem, przed pierwszym dniem stworzenia masz yy, jakby co się, co, o, co Bóg robił, zanim stworzył świat, nie? Który był dzień tygodnia.
No nie, no to, to nieważne, po prostu nawet Stary Testament, ale Nowy Testament, nie? Że niedziela jest pierwsza.
Tak, że zaczynasz od niedzieli, czy od tego dnia jakby wypoczynku.
Mhm.
Czyli to jest twój punkt startowy. I z wypoczynku startujesz. No to mi się podobało, ja nie wiem, czy to słusznie sobie nazwałem, ale jak wtedy mówiłem, czy pamiętasz, w Gdańsku u ciebie, o tych, o tym żydowskim sposobie liczenia czasu. Czyli dzień zaczyna się wieczorem.
To jest, ja nie wiem, wydaje mi się, że to jest jakby, że oni chyba tak nie robią, ale to brzmi tak naciąganie.
Że, co?
No, że dzień się zaczyna od wieczora.
No nie, ale liczenie dnia zaczynasz od wieczoru, nie?
No dobrze, no ale to chyba tylko przy takich szabatach, nie?
I w, nie, to każdy dzień zaczynasz od wieczoru. A tak upłynął dzień, wieczór i poranek któregoś dnia, nie?
Bo my to trochę mamy w liturgii, ale tylko przy niektórych, nie?
No w liturgii masz to tylko przy nieszporach, przy uroczystościach. Ja, ja nie mówię, że to jest, za tym się kryje ta myśl i że to, wiesz, to jest... Ale jakby dla mnie, mi uruchomiło takie myślenie, aha, czyli mój dzień zaczyna się od tego, że jest wieczór, czyli oczywiście jest ten najważniejszy aspekt modlitew, modlitwy, tego, że zaczynam świętować uroczystość, ale że mój dzień zaczyna się nieszpory, kolacja, bycie z bliskimi, z rodziną, z braćmi i idę spać.
To jest w ogóle ładne, tak. Że pójdę spać, w sensie, że... Mhm.
I, i tak zaczynam.
Bo to jak wstanę, to jak wstanę, czy wstanę, jak wstanę, w jakim będę kondycji, jakby to trochę już nie ode mnie zależy rano. Że ja nie odpowiadam za poranek, ja odpowiadam za wieczór.
Tak, ja sobie ten wieczór ogarnę, nie?
Że, że ja wieczorem odpowiadam za poranek. No, ładne to jest.
No i znowu, jakby, w, w, żeby trochę odwrócić, czyli ja dobrze odpocząłem, w związku z tym, i to jest y, dodatnie sprzężenie zwrotne.
Mhm, tak, tak, a i, i tak, a...
Tak to się mówi, nie? Czyli, że dobrze odpocząłem i wtedy mogę, o, pracować skutecznie, no bo mam ten y, wypoczynek i potem, potem, że pracowałem skutecznie następnego dnia, to wpadam w dobry odpoczynek.
Mhm. Mm.
Tylko, rozumiesz, o co chodzi.
A, rzeczywiście.
Czyli jak już raz mi się uda ten cykl zrobić,
Tak, tak, tak. Tak, jak, jak wejdę w to, on się umacnia. A jak, jak wyjdę z niego, a jak nie, jak nie potrafię pracować, bo nie potrafię odpoczywać, to nie potrafię potem tym bardziej odpoczywać.
jak wejdę w ten, to się, to, to się... Tak, tak, tak. I teraz, jeżeli chcesz naprawić, czyli cykl jest taki, do, dobrze, od, dobrze odpocząłem, dzięki temu dobrze będę pracował następnego dnia, dzięki temu będę dobrze odpoczywał i twoje życie jest doskonałe.
To są spirale, to są spirale. Gdzie jedziesz, nie?
W sensie już nie masz miejsca na błąd.
No to teraz ładnie wystrzeliłeś, ale...
Nie, okej, dobra, i grzech i tak dalej, coś tam, ale wtedy to rośnie.
No nie, ale tak, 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 nie?
I teraz ja wiem, ty wiesz, nam się psują te cykle. W sensie coś zepsujesz, albo źle odpoczniesz, albo źle popracujesz i wtedy się zaczyna sypać, bo jeżeli źle pracujesz, źle działasz, nieskutecznie, lenistwo, no to wtedy rozsypuje ci się cykl, bo już nie odpoczywasz dobrze.
Mhm. Tak, albo tak, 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 tak. Mhm.
I potem nie odpocząłeś dobrze, więc kolejny dzień od razu wpada w lenistwo i się psuje.
No.
I teraz stajesz przed tym problemem i jak to naprawić, nie?
Albo zapinając się tak mocno i super pracując, albo również zapinając się mocno i zaplanować dobry odpoczynek.
Mhm.
Okej.
Bo rzeczywiście działają, bo jestem w stanie sobie wyobrazić i znam i widzę jakby dwie opcje, nie?
Widzę, widzę...
Że to są, że albo właśnie, albo ten, yy, ta musztra i ona, i ona super działa, musztra ci po, pracę ci uporządkuje odpoczynek, albo, albo wo...
Mhm. Nie, bo... Tak, no i... Tak, no bo i stąd to masz doświadczenie, że jeżeli masz rytm życia klasztornego, tak? Modlitwy, wyznaczo- jakoś obowiązki, które są gdzieś tam od ciebie wyznaczone na zewnątrz i wtedy, jeżeli tylko pozwolisz się nieść, no to każdy z nas to miał, nie?
Mhm. No, no.
Jeżeli dopilnujesz, żeby cię poniósł rytm, czyli będziesz w niego wchodził, to on cię właśnie zaprowadzi do tego, żeby dobrze ten dzień przeżyć i wtedy odpoczynek jest czymś naturalnym, nie?
Mhm. Tak, tak, tak. Zachowaj porządek.
I problem jest wtedy, kiedy na przykład nie masz zewnętrznego rytmu.
Mhm.
W sensie nie masz planu dnia, nie masz wyznaczonych przez kogoś obowiązków i to się takie
Mhm.
rozsypuje. I można albo włączyć sobie automusztrę na pracę, albo yy...
Fajnie. Tak, spróbuj, albo jak nie, nie idzie ci jedno, to spróbuj drugie.
tak, w takim sensie, ja, ja nie, nie, wiesz, no nie, gdybyś...
To jest akurat fajne. Że, że to, no, powiedzmy, że pewnie część z nas potrzebuje tak naprawdę właśnie y, rytm, zachowaj porządek, porządek zachowa ciebie.
Tak. Aha.
Y, a jakby tak, my akurat teraz będziemy o tym zaraz mówili, że, że to jest jakby drugi kierunek. Że jeśli ci nie działa to, spróbuj w drugą stronę.
Tak. Tak, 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 w ten sposób.
Spróbuj od wieczora.
Od wieczora. W takim sensie jedno zadziała, albo drugie zadziała.
I to wieczorem rzeczywiście y, nie rób poranka. Nie próbuj, tak.
Tak, tak, czyli właśnie, właśnie spróbować, oczywiście nie zawsze, a poranek porankiem, czyli nie wiem, jakby to nie da, nie da się zawsze zrobić, ale czasami jest taki moment, że myślisz sobie, dobra, do dzisiaj podgonię wszystkie prace wieczorem.
Żeby wieczór był wieczorem, a poranek poranek.
Wydzwonię, napiszę maile, napiszę, popracuję.
Tak, jak masz wszystko, to już potem...
I wiesz, że koło pierwszej w nocy ta wydajność zaczyna po prostu tak, już nic, tak, po prostu walczysz i w pięć minut, w pół godziny robisz to, co normalnie w ciągu dnia pięć minut.
Mhm. Jej.
To wtedy czasami, jeżeli masz odwagę, patrzysz faktycznie na plan twoje zobowiąza- moje zobowiązania na przykład wobec innych ludzi, czy ja mogę powiedzieć, odkładam to i dzisiaj wieczór robię odpoczynkowy. W sensie mądrze przeżywam ten odpoczynek. I z uczciwością potem od rana zaczynam, nie?
Mhm. Super, że widzę w twoich okularach, jak two, yy, siebie.
Co widzisz? Ja nie widzę w okularach, bo masz, mam tam wadę, że nie, po prostu mi się wszystko już rozmazuje.
A jaką ty masz wadę teraz?
Minus cztery.
To rzeczywiście.
Minus trzy siedemdziesiąt pięć na jeden, na drugie minus cztery.
Aha.
I chodzi o to, że e, no jakby gdybyśmy, gdyby ktoś z nas wymyślił taki super sposób, który zawsze działa, no to byśmy napisali książkę coachingową e, i byśmy po pierwsze sami zastosowali, nie mieli problemu, a po drugie byśmy ten, e, mieli jakiegoś bestsellera.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że sam, na przykład dla mnie był odkrywczy ten pomysł. I jeżeli widzę, że to przestawienie się na pracę e, zaplanowanie, czemu ona wchodzi z powrotem do wody?
<laughs> No, pójdzie sobie.
Wyschnie, to poleci. I chodzi o to, że widzę, że nie zadziałało, no to zacznę od tego odpoczynku.
Mhm.
I, i sądzę, że właśnie i tej Księdze Rodzaju to trochę można zobaczyć, tę koncepcję.
Mhm.
I w tym, co powiedziałeś, że jest niedziela jest pierwszym dniem tygodnia, nie? Oczywiście y, problem się zaburza takim, jak y, jesteś księdzem i niedziela jako pierwszy dzień tygodnia to jest niedziela, kiedy masz najwięcej pracy, nie?
No dobra, no to jakby nie mówimy do siebie.
Ale, ale w ten sposób, że, że mądrze zaplanowany odpoczynek może ci coś ustawić.
Dla nas niedziela.
Wszystko. I czyli zepsuł mi się cykl dobry odpoczynek, dobra praca, dobry odpoczynek i tak dalej, to wtedy robię stop klatkę i patrzę, co jestem w stanie naprawić. Naprawiam dobrą pracę? Próbuję. Raz, drugi, trzeci nie zadziałało. Ha, to spróbuj zrobić dobry odpoczynek, nie? I wtedy, jeżeli to ci się uda, to popłynie dalej.
No.